Dzień dobry, Tomek Kutera.
Konrad Hillebrand.
Poligamia.pl, czas na PolyTydzień. Ostatni już PolyTydzień w tym roku. Minione 7 dni minęło pod znakiem choinki, prezentów, jedzenia oraz martwych karpi. Dlatego też w świecie gier wideo nie działo się specjalnie wiele, ale my, jako że i tak nadszedł doroczny czas podsumowań, postanowiliśmy zająć się czymś innym. Przyznamy.
PolyTydzień Video Game Awards.
Zapraszam. Nasz politygodniowy worek z nagrodami otwiera kategoria gra samochodowa, której tryb dla jednego gracza można przejść w mniej niż 3 godziny.
Nominowani są
Mario Kart 7
Forza Motorsport 4,
oraz Need for Speed The Run.
a także Uncharted 3.
Nagrodę zdobywa
Need for Speed The Run, którego można rzeczywiście skończyć w mniej niż 3 godziny, o ile jest się dostatecznie szybki. W kategorii dla najbardziej otwartej gry na świecie zaczynającej się na literę M nominowani są
Minecraft,
Just wait till you see our costume.
Minecraft,
Modern Warfare 3.
a także Uncharted 3.
A nagrodę zdobywa
Minecraft za bycie naprawdę dużą grą i na dodatek zaczynającą się na literę M.
w kategorii najbardziej męski z męskich, najbardziej naładowany testosteronem, najodważniejszy, najbardziej heroiczny, najdzielniejszy, największy bohater gry wideo 2011 roku nominowani są
Marcus Fenix, Gears of War 3.
Duke Nukem z Duke Nukem Forever
Ten koleś z Bulletstorma, o którym nigdy nie pamiętałem, jak się nazywa.
oraz Nathan Drake z Uncharted 3. A nagrodę zdobywa
Kirby. Różowy, słodziutki i bezlitośnie śliczny. W kategorii Najlepsza gra umożliwiająca graczom zabawę na białym lub innymi produktami spożywczymi nominowane są
Minecraft,
The Elder Scrolls V Skyrim,
Shadows of the Damned.
God, oh my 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 God, Shawick, Shawick!
<laughs> Now that is a big boner.
A także Uncharted 3.
Hey, I'm Nathan Drake. If you're the adventurous type like me, then get in on the Subway Taste for Adventure for a chance to win epic trips and exclusive access to Uncharted 3. Get your code on 30-ounce drinks today. Subway, where winners eat.
And the PolyTydzień Video Game Award goes to...
Skyrim, bo po co przejmować się jakimiś smokami i tonami zadań, skoro można wywołać wielką serową lawinę i będzie tam kilka tysięcy kawałków sera stoczących się w dół, zamiast śniegu.
W kategorii gra, która wyszła, choć wszyscy myśleli, że nigdy nie wyjdzie. Nominowani są
Duke Nukem Forever.
Star Wars The Old Republic
L.A. Noire.
oraz Uncharted 3.
I nagrodę otrzymuje?
Duke Nukem Forever, ponieważ wyszedł. I to jedyna pozytywna rzecz, jaką można powiedzieć o tej grze.
What kind of sick motherfucker picks up wet feces? Why am I doing this?
W kategorii gra z 2011 roku, o której już nikt teraz nie pamięta.
Nominowani są... Na koniec mamy jeszcze nagrodę specjalną przyznawaną przez jury w składzie oraz Tomasz Kutera dla gry, która w tym roku nie dostała żadnej PolyTydzień Video Game Award, ale i tak na jakąś zasługuje.
Konrad Hillebrand. I jest to Uncharted 3.
Za to, że jest po prostu dobrą grą.
Admit it. You love all this as much as I do.
Kończąc ten zupełnie niepoważny PolyTydzień, chcielibyśmy się do Was odezwać zupełnie...
Ej, on był mega poważny.
Chcielibyśmy odezwać się do Was już teraz zupełnie na poważnie i życzyć Wam w nowym 2012 roku wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużej ilości coraz lepszych gier i czasu, żeby w te wszystkie gry grać.
Czasu.
Coraz większej ilości polonizacji na światowym poziomie, bo to też jest dosyć ważne. Chociaż polonizacja na światowym poziomie to jest dosyć dziwna kategoria.
Tak, polonizacja na najwyższym światowym poziomie jest trochę dziwną kategorią, ale życzymy wam, aby wasze komputery były szybkie, żeby konsole się nie spalały, żeby baterie nie padały w waszych urządzeniach przenośnych, żebyście mogli grać wszędzie, w co tylko chcecie i mieli na to wszystko czas. Bo to najważniejsze.
Tomek Kutera, Polygamia.pl.
Konrad Hillebrand.
Do zobaczenia w nowym roku.